Pytacie mnie często o tę książkę Frihetstid, czyli Frihetstid, czyli kultura polityczna XVIII-wiecznej Szwecji. Kiedy to będzie wysyłane i tak dalej. Przede wszystkim musi być najpierw wydrukowane, a żeby zostało wydrukowane, to musimy mieć na to fundusze. I nie ukrywam, że książka okazała się bardziej specjalistyczna, niż myślałem, i troszkę wolniej spływały od Was te pieniążki, niż myślałem, że będą, i w związku z tym są pewne opóźnienia, ale nie martwcie się, mamy tutaj, tworzymy specjalny fundusz, żeby w to zainwestować i tak dalej, i tak dalej. Także przewiduję, że pod koniec maja będzie drukowane prawdopodobnie i raczej na początku czerwca będziemy wysyłać. Tak myślę, że to będzie. Także będzie niewielkie opóźnienie, ale wszystko będzie, nic się nie martwcie, tak? Także, no i oczywiście ci, którzy kupili e-booka, żeby wiedzieli oczywiście, że oni będą mieli puszczone te e-booki, tak samo jak z Historią Polski bez mitów, puszczone te e-booki dokładnie w tym samym momencie, kiedy zaczną przychodzić pierwsze drukowane wersje.